Hej, tu Remus, a to jest drugi odcinek z serii Przygody w Minecraft. Teraz tak. Mm. Urządziłem się tutaj tej chaty. Mm, przepraszam, że nie mogłem... Otóż... Robię się dzień. Mm, nie mogłem pokazać, jak buduję ten dom, ale nie te pliki usunąłem filmu, filmowe i nie zrobiłem... Nie wstawiłem tego na YouTube. Mm, o, creeper przed drzwiami. Nie buchaj, nie buchaj, nie buchaj, nie buchaj, nie buchaj. Uspokój się. No nie buchaj. Jezus. No nie buchaj. Dobra, teraz dedniesz. No, dedaj. Wow, szkielet. Nie, szkielet. O. What the fuck? Szybko styka. O, mi rozwalił chatę. O kurde. Dobra, dzień jest, to jest spokój. Czekajcie tylko. Ten jest jeszcze lamus. No come on. Chodź, chodź, chodź. Się widzę, no. No, dzięki. Mam cztery, cztery, ja sobie później T N T zrobię. Mm. No to kamień postawiłem, to się nic nie stanie. Dobra, mm. Teraz tak. Tutaj trzeba dirtem zatamować to, bo wygląda jak taki... Ja nienawidzę, dlatego nie, nie lubię creeperów, bo tak buchają fajnie. Znaczy no fajnie, no fajnie nie. Dobra, to się tak normalnie rozwali, nie chce mi się. Mm. Mm. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. <clears throat> Dobra, zawaliło się. Teraz dirtem to naprawimy. Jezus. Dobra, to zrobię cięcie. Dobra, skończyłem to naprawiać. Nie. Nie wyjedę się, kto by był creeper. Dobra. Stone nam się przytapia. Starczy. No bo... No i tu jeszcze z dwa. To schowiemy. Mm, teraz tak. To chyba starczy zresztą. Drewienko weźmiemy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nie no. Mm, ja, ci po, ja wam powiem, ci powiem, <laughs> mm, że to jest trochę pomysł od dyńka kropka p l, bo chata też jest podobna do niego. Tutaj wszystko jest prawie od niego. Patrzcie na przykład na dach. Dach też jest wymyślony od niego. Czekajcie. Od tych płytek i tak dalej. Ale ładnie to wygląda. Na początku jak ją zbudowałem z tym dachem, to wyglądało jak taka szopa. Naprawdę. Taka szopa wygląda. Dobra. Mm, skończymy do końca tą podłogę, nie? Tu się mm, stąd przetopił. Dobra. Mamy to. Dobra. To ja przyspieszę tempo. Taki turbo. A więc jesteśmy i podłoga skończona. Nie wiem, czy ładnie. Mi się podoba. <laughs> Tak, to schowimy. Dobra, to już tam skończyłem przytapiać. To się już skończyło zresztą. Drewienko weźmiemy. Weźmiemy. Pyk, pyk, pyk i cyk. Pyk, pyk, pyk i cyk. Drewno. E, to skończyłem. Mamy nawet dużo drewna. Cztery staki. I trzy staki. Patrzcie, ile mam dyń. Znalazłem jeszcze wtedy. Te materiały wcześniej znalazłem jeszcze, nie? Bo kopałem i w ogóle. Mm, znalazłem fajne miejsce. Znaczy mi się podoba miejsce, nie wiem jak wam. Cztery kości, patyki zostawimy, pióreczki, pióreczko. Dirtu mam bardzo dużo. To się zrobi później ten, ostrzały.
Piasek, te, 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 te płytki, znaczy się. Pół płytki. Nie wiem. Tu zrobię taki fajny pokój. Może. A może to w tym kącie tutaj, tak. To zrobimy to, czekajcie. Się zrobi teraz. Z dirtu? Nie. Z cobblestone? Nie, nie, nie. Na razie nie robimy, na razie taki puściutki nie będzie. Ale mamy pełne. To zrobimy jeszcze. Hmm. Zrobimy dwa, ponieważ tu się już nie mieści nic. Mało miejsca jest. O. <clears throat> Chyba. Nie wiem. Noc się już robi? To trzeba się położyć spać. Oby nie żaden creeper albo coś nie wyszło. Proszę. No wiedziałem, zawsze tak jest. Nie wiem czemu. Znaczy chyba przez tą wersję. Jakie głupie teraz jeszcze styka nie mam. To jest głupie teraz. Zrąbali to. Mm, tyk, cyk, tyk, cyk. Szybko. Nie no, naprawdę z tym łóżkiem to zrąbali. Że jak spi śpisz to. No patrzcie. Teraz mi się zaraz zombie zrespi. Albo szkielet jeszcze. No właśnie. To jest zrąbane. Chyba wolałbym to takie coś. To. Czekajcie chwilkę. O, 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 o. Zahaczyłem kabel. Czekajcie, czekajcie. Sekundka. Nie myślałem. Dobra. Mm. Jest noc, to poczekamy na dzień. Zaraz. Dobra, mamy dzień, ale pada. A, już przestało. Słuchajcie, mam dobrą nowinę. Postawiłem tutaj łóżko i zrobił się dzień. Dobra, teraz tak, przygotowałem się na... O nie, szkielet, szkielet, szkielet. Dobra, on się gdzieś tam jara, ale nie. Muszę jeszcze steka upiec.
Mm. Jedną drewienkę e, przygotowałem się na kopanie kamienia. Zdobywanie kamienia. Mm. Sorry, napiłem się tylko. Dobra. Mm, wzięliśmy steka na wszelki wypadek. Tak i tak, dobra. Idziemy teraz kopać. Znajdziemy jakąś fajną, mm, fajną kopalnię. O, tu jest, już widzę. O, clipper, clipper, clipper. Może dropnie ten proszek, czy jak się nazwie. Jeee, do pierwsze, proszę, proszę, o, fajna willa. Tutaj jeszcze zrobić no, zamierzam takie coś. Mm, sześć proszku. Czy jak się tam z siarki, o, siarki chyba. Nie wiem, jak wy tam na to mówicie. Ja tam mówię na to siarkę. Mm. Tu jest duży kamień, to duży stos. Szukam potem też gliny, zrobimy sobie z gliny. Dobra, to kopiemy. Przyspieszę tempo.